W jakim terminie pracodawca ma obowiązek wypłacić należności z tytułu rozliczenia delegacji? Pracownik ma 14 dni od daty zakończenia podróży służbowej na udokumentowanie jej, przedstawienie rozliczenia delegacji, a pracodawca od czasu, kiedy pracownik te dokumenty złoży, ma obowiązek rozliczyć koszty tej podróży oraz wypłacić należności z jej tytułu niezwłocznie. Niezwłocznie to nie oznacza natychmiast, tylko w miarę możliwości pracodawcy oraz bez zbędnej zwłoki. Aby uniknąć nieporozumień, warto w aktach wewnątrzzakładowych określić dokładny termin rozliczenia i wypłaty delegacji, aby nie pozostawiał on żadnych wątpliwości i nie wprowadzał pracowników w błąd. Zazwyczaj należności wynikające z rozliczenia delegacji wypłaca się zaraz po ich rozliczeniu. Jednakże zależy to też od jej liczby, specyfiki pracy oraz branży, bo jeśli delegacje dotyczą firmy transportowej, która zatrudnia większość pracowników, kierowców, to bardzo częstą praktyką jest wypłata delegacji na przykład razem z normalnym wynagrodzeniem na początku miesiąca. W sytuacji, gdy firmy często rozliczają podróże służbowe oraz często wypłacają należności z tytułu podróży służbowych, warto jest dookreślić nie tylko w aktach wewnątrzzakładowych termin realizacji tych czynności, jak i również wskazać te terminy w umowie o pracę.